No i tak trzeba drzwi odwrotnie otworzyć.
Tu się włącza światło.
Siemano wszystkim. Dziś powracam. Ekipa właśnie jest w Zgierzu i próbuje jechać dwuskrzydłówką w szpitalu. Rocznik 64. Ciekawe, czy im się uda.
To jest to. Drewniana. Taka. I tu jest właśnie szyb.
Mamy szyb.
Tak, i teraz idziemy na -1.
0, patrz, a tu jest jakiś przełącznik.
A.
Nie jedzie. Ciekawe.
Mi się wydaje, że mam ręczne sterowanie jeszcze. Ale oryginalne.
A może drzwi nie domknąć? Zobacz, jakie są luźne.
To nie mogę, no. Zgasło już.
Do tej windy powrócimy. Tymczasem lecimy dalej na Zgierz, a zaczniemy od Kuraka i jego osiedlówek.
Jedziemy windą osiedlową, osiedlówką w budynku mieszkalnym na osiedlu Kurak w Zgierzu. 10. Ale są szybkie windy.
No warto byłoby zauważyć, że ta winda jest tu jeszcze. No jakby to nazwać? Filip? To jest... Ile tam jest jeszcze przestrzeni?
No, trochę. Myślę, że tyle samo co tutaj. Znaczy chodzi o to, i to jest to, co ci Darek mówiłem. Jest ile tu udźwigu? 500 kilo, 6 osób. Czyli na tą powierzchnię kabiny, co my jesteśmy teraz, dzwoneczek był na to.
Nawet dzwoneczki działają. Jak dobrze.
O, proszę, zobacz. A co tutaj mamy? Jesteśmy na 10. piętrze, zjeżdżamy ze dół.
Ta jest większa.
A ty, zobacz.
Zobacz, jak krzywo stanęła.
Tak, ale zero tylko. No dobra, no. Myślałem, że na piwnicy zjechał. Ale chujowe oświetlenie.
Tak, to jest chujowe.
6. 5. 4. 3. Szybka, nie? No.
No tak, tamta chyba lepsza była.
Ja wiem.
Ciekawe, czy równo się zatrzyma.
Nad tym muszą jeszcze trochę popracować. No to już jest.
Teraz przenosimy się do drugiego budynku obok.
Jedziemy drugą windą, w sumie trzecią. Na osiedlu Kurak w Zgierzu. Dziesiątkę poproszę.
Dobra, jedziemy.
Один. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. O! <laughs> Drzwi zjebane.
No nie były zjebane, one były pomalowane i to.
Albo nowe w ogóle. Uwaga, dziesiątka. One kurwa są takie szybkie jak stają, to się kurwa... Niech się jedzie na ósmy powiedzmy to. No, zobacz na szlomie, no zobacz, no. No, tak, ja zobaczę. Ja, o, telefon mi dzwoni. Ja mam gerkę. Nie pasuj, to nie pasuj. Dobra, nie dam jej z powrotem, rozumiesz?
O, patrz, teraz dobrze widać, patrz. Dobra, poczekaj.
Dzwoneczek się zaświecił. Darek próbuje odblokować.
Prawie poszło. Chyba wszystkie klucze są te same.
Na pewno nie do maszynowni do tego, bo by...
A skąd wiesz?
No dobra. Odin.
Ty, zobacz, co tu jest.
Ktoś to wyjebał pewnie. Coś... No spoko. O, teraz ta winda tu jest. Rozumiesz coś z tego, bo ja nie.
W końcu jedziemy do szpitala w Zgierzu. Na początek szpital wojewódzki.
O, to jest tam, dokładnie. Nienawidzisz? Jesteśmy na drugim piętrze. Jedziemy na drugie.
Jak na drugiej? Jesteśmy na drugiej.
Jest na pierwszym. Jedynka ci powiedziałem.
Aha, no to.
Jedziemy na drugie, a później zjedziemy na -2 i -1.
A, dość dużo.
No to jest strasznie tyle.
Gdzie my jesteśmy? Dobra, idziemy na -2. To jest, pokażę wam coś ciekawego w tej windzie. Jesteśmy w szpitalu w Zgierzu Wojewódzkim. Dobra, blisko. To gdzie? 0, -1, -2. I tu jest -2.
O kurwa, ale szybka ja jest.
Tak, bo jest na... I to jest -2, a -1 jest gdzieś tutaj. Zaraz zobaczycie. Proszę bardzo, -1, uwaga. Tu się zamykają. I teraz uwaga, z tej się otworzą. Ruszamy. Dobra. Idziemy na pierwszy.
Ja tu kliknąłem pierwsze, nie?
Dobrze. Dobra. I teraz idziemy do tej dwuskrzydłówki.
A nie na drugie? Na drugim, a nie, na pierwszym.
Nie, na pierwszym stała, tam gdzieśmy się dali.
Dobra.
Dobra, stop.
Tymczasem powracamy do dźwigu z początku odcinka. To jest ten sam szpital, ale jak widać winda nadal nie działa.
Transformator czy z maszynowni. No dobra, spróbujemy. 0 minus 1.
A drugie?
Nie, pierwsze. Tym kasuję wezwanie.
Aha.
Jest bardziej pojebane.
Do tej windy jeszcze powrócimy.
Chuj.
Coś tu nie jest tak. Tymczasem jedziemy dalej w Zgierz.
Budynku w Zgierzu, spółdzielni mieszkaniowej, nie wspólnoty, spółdzielni mieszkaniowej. Jesteśmy na pierwszym piętrze, żeby nie było. Chodzimy. Dziesiąte. No. Nie jest to, nie? No dobra, zobaczymy jak będzie na dziesiąte. Włączam dziesiąte piętro. Zobacz, zobacz, patrz.
Kurwa.
Dwa. Mała, ciasna i chujowe. Ta żarówka to jest po chuj tutaj. Więcej ta dioda daje. Piąte. Ale też są szybkie windy nawet.
No czemu nie?
Na dziesiąte. Uwaga. To się sekund. Idziemy z powrotem drugą windą, w drugiej klatce. Żółte. Teraz idziemy na parter, żeby nie było. Też niebieska, taka chujowa porażka.
Ogólnie winda chujowa. No jak to osiedlówka, nie? I to jeszcze w Zgierzu. No ale trzy. Coś. <laughs>
Krzywe ściany już są.
O to wyrównała.
No i powracamy do szpitala z dwuskrzydłówką. Tym razem jest to inny dzień.
Co? No, paluch mi coś.
Jesteśmy na -1, jedziemy se na 1. Faktycznie.
Wczoraj ta winda była popsuta.
Coś się spierdoliło. Parter.
Ładna, oryginalna kabina.
Ale to stare. 64. To jest pierwsze. Idziemy sobie na drugie.
Poczekaj.
To się przywołało.
Wysiadam.
Czekaj, to zjedziemy sobie na 0. Czekaj, tu się resetowało. Zero pójdziemy, żeby nie było lipy.
Kto się przywołał, ty?
Ale pójdziemy sobie na parter.
A teraz towarówka. Oczywiście ze Zgierza.
Jedziemy windą towarową w Zgierzu w jednym z budynków użyteczności publicznej. Tak wygląda towarówka. Teraz uwaga, jest sterowanie jest stare, przerobimy na nowe. A i się włączyło. Można jechać. Siadaj pierwszy.
Przelotówka.
Ale nie wiem, czy działa druga strona.
Poczekaj, informujemy szanownych klientów, że sklep został przeniesiony.
Dobrze. Rygiel. 1, 2 na 2, nie?
Tak, no dwa. I jedziemy towarówką. <laughs>
Tylko z jednej strony. Tu jest pierwsze.
Tutaj nic nie ma.
Skakać słoda normalnie. Różnie, o, ktoś kabel. O, tu jesteśmy za jakimś plandeką w ogóle.
Zakryci.
Tak.
Aha, no dobra.
Dobra, parter.
Parter.
A po drodze pierwszy zaskoczymy.
No i no na pierwszy, no.
Cicho, spokojnie.
O.
No to numerka personowa, zwyczajna, klatka schodowa.
O.
Dobra, jedziemy na parter.
O, jedziemy towarówką.
No winda jak winda, no każda winda zwyczajna.
Dziękuję.
O, dziękujemy.
No nie wyłączył.
Jeszcze zremb. Momencik. Teraz należy... Ja zamknę klucz.
Już się zamknęła.
Aha, no to mogę pokazać ewentualnie, że do otwarcia takiej towarówki służy specjalny klucz. Jest to kwadrat
Dziesiątka chyba to jest.
ósemka, jak dobrze pamiętam.
Aha. Nie, ósemka jest mała, dziesiątka jest duża. No i zobacz z daleka, tak wygląda towarówka z daleka.
A może. No.
Dobra.
Zapraszamy na pierwsze piętro.
Dobra. Jedziemy z tramwajem, samochodem.
A teraz ekipa jedzie dalej. Koniec Zgierza. Przenosimy się do Tomaszowa Mazowieckiego i w nieco inny zimowy klimat zaczynamy od osiedlówek na ulicy Dzieci Polski.
Do Tomaszowa. Ciąg dalszy. No. Resztę to jest zawsze nasz podróż. Jedziemy osiedlówką w Tomaszowie Mazowieckim. Wygląda jak zwykła osiedlówka, ale warto zwrócić uwagę, ten przewozywacz zamontowali tutaj, z tej strony. <laughs> A to jest zwykła osiedlówka zmodernizowana. Idziemy sobie na dziesiąte. Osiedlówka zmodernizowana. Chuj wie, dziwna. Powiem ci, bardzo dziwna. Metalowe obicie. Czwarte. Elmech dźwig Piotrków Trybunalski jakiś. Chuj wie, co to jest. Szóste. Nawet szybko. Osiem. Kurde. Ale napierdala dziwnie. Jesteśmy na klatce schodowej. Zobacz to. Sypy są publiczne. Tu kładziesz sobie sędzior.
Krajobraz.
A Tomaszów. Czek. A są gdzieś windy towarowe jeszcze? Tam mamy Wiston, patrz. Tam jest Wiston. Tamte kominy to jest Wiston.
No tak.
No jedno. Idziemy na górę. A to na górze wieje, masakra.
W Piotrkowie są identyczne bloki.
Tu mamy gdzieś tutaj. Nie, w lewo, w lewo, jesteśmy ostatni. O, widać coś. Kabelki. No to jadymy. Dziwne klamki. Jedziemy jeszcze trzecią windą w tym samym bloku. Wiesz co?
W poprzedniej windzie, że tak powiem, dosiadła się nieproszona pasażerka.
Tak, no wiesz co, powiem ci tak, najlepsze jest to, że super są windy na ten, jak... Uwielbiam to sterowanie, co właśnie po drodze wszystkich zbiera, to zbiorcze. To jest tak wkurwiające. Nie możesz sobie zarezerwować windy, bo ci ktoś może wsiąść.
Właśnie ktoś tam stał na szóstym.
Zacząłem puścić. Ósme, dziewiąte.
Dobra, wysiadamy.
Tak, obowiązkowo. Ty, patrz!
Idziemy obok.
Ktoś imprezkę miał.
No.
Bardziej na wprost. Zobaczcie. Ja wejdę. To okno jest pod takim kątem, a to okno jest pod takim kątem.
A teraz czas na dom handlowy i jego towarówkę. Nagrane trochę przy dużej publice, ale dało się.
Kurwa, stoi się jak ta pizda, no.
A tu zamyka.
Weź, przestań. Chciał, żeby było cicho. Kurwa, chuj mnie to obchodzi.
Jedziemy na
Jedziemy na drugie i chuj. I mam to w dupie. Jakiś wózek mi tu przeszkadza. Koło chuja mi to lata.
dom handlowy Tomasz. Jedziemy jeszcze na parter?
No tak, na parter jedziemy, albo jeszcze niżej, na sam dół.
Piwnica? Nie, może nie będziemy ryzykować.
No to dobra.
I na drugim sobie wsiądziemy.
O Jezus, kurwa.
Nie, bo perfidnie, wiesz.
No dobra, no. Na drugim wysiadamy?
Tak, później pójdziemy na drugie. Na parterze nie wsiądziemy, bo nie będzie przejścia mieli. Wiesz, to jest przejście do wyjścia, widzisz?
No jo.
No dobra, idziemy na drugie. Czy jeszcze piwnicę?
No jedź do piwnicy. Wiesz.
To jest drzewo. No ale tu jest chuj, nic nie widać. Dobra, jesteśmy w piwnicy, jedziemy na drugie.
No dobra.
Tak, informacja, jesteśmy w domu handlowym Tomasz, w Tomaszowie Mazowieckim. Winda jest nieprzelotowa. Jak widać.
No mamy tylko kratki. I jakiś pieprzony wózek.
Kratki. Nie wiem, to jest pierwsze i uwaga, wsiadam na drugie sobie.
Dobra, wyłączam nagrywanie.
Czekaj, czekaj, ja wytworzę.
No i czas na szpital w Tomaszowie. A start od zręba zasuwanego by Translift.
Idziemy.
No, to jest zero.
A to jest 0 dopiero w takim razie. To nie, no 1. A ona była na -1, dlatego.
A może być.
No tak, -1.
Ale zimno.
Idziemy z zrębem zasuwanym w szpitalu w Tomaszowie.
Jedziemy teraz na...
Na -1, na SK. To jest translift tak naprawdę, ale już wy wiecie, o co chodzi z transliftami, nie będę komentował. On ma takie odcinki. Jeszcze na drugie sobie pojedziemy. To jest piwnica sobie. Drugie. Zamykamy drzwiczki. Idziemy jeszcze na drugi. Na drugim przesiądziemy się na dwuskrzydłówkę. Pierwsze i drugie.
No i tak samo jak do wieży.
Idąc w głąb szpitala można znaleźć jeszcze inne windy.
Tam się.
Weź. No niestety dwuskrzydłówki nie ma, została zmodernizowana już na nową, ale mamy jeszcze dwa stare zręby zasuwane, takie nietransliftowe. O, ale nie wiem, czy to w sumie jest. Nie wiem, z jednym poproszę.
Hmm? Super.
Do piwnicy lecimy. Jesteśmy na drugim. Na pierwszym zero.
Chyba jak te lampy mrugają.
Tak. Weź przestań. Uwaga, mamy S. Idziemy później na trzecie.
Już wciśnij trzecie.
Idziemy sobie na trzecie. Ale to napierdala człowieku i idzie ochujeć w tym siedle.
Specjalnie.
Ale masakra. Idziemy na trzecie.
A piętro wskazywacz działa? Nie.
Nie. O, tu masz.
No, tu jest. I dobra, i na drugie, tak?
Idziemy na parking.
Pauzę włączyłem na moment, więc wiesz.
Dobra.
Pierwszy.
A na koniec jeszcze jedna towarówka. Tym razem ten model z początku lat 90.
A to jest taka.
To jest ta nowa.
No.
No nie żyje coś. 1600 kilo.
No i jesteśmy w takiej windzie.
<laughs> Oryginalnej, pomarańczowej. Ale jakie drzwi fajne. Ale zobacz, te są węższe niż te.
Co ona? Oni nie wiedzą, że ja nagrywam?
Zaraz im... Oni wiedzą, że chcę się ją przejechać.
Co?
Słuchaj, ale zobacz, te drzwi są takie... Te są mniejsze, te są szersze i są...
Teraz patrz. Teraz ci... I co?
Ja się boję tego.
Jedź z panami na górę czy na dół?
To chodź za mną. A nie mogłaś sama jechać? Dlaczego?
Ja nie mam, nie wolno, ja nie mam uprawnień.
Piszesz. No tak, no. I co, na sam dół czy na pierwsze?
No też już można.
Na pierwsze.
Tak, tylko żeby się przejechać.
Panowie mieli taki kaprys.
My przyjechaliśmy z Łodzi specjalnie, z Tomaszowa, byliśmy już w szpitalu, byliśmy już tutaj na... Gdzie to byliśmy? W domu handlowym Tomasz byliśmy, tam też jest też towarowa.
A tam jest chyba nawet podobna.
Podobne, ale tam są takie drzwi z okrągłymi
I to
Starszego typu.
starszego typu.
by było na tyle.
Już?
Dziś odwiedziliśmy kolejne dwa miasta z województwa łódzkiego. Tymczasem zapraszamy na następny odcinek za 2 tygodnie. A teraz coś zupełnie innego. Trzymajcie się, siemanko.
Się jest. Nawet nie wiadomo, czy minerał tam jest.
Dalej, dalej, bo minerał fiuta to przygody czas, to przygody czas. Dalej, dalej, minerał fiuta uratuje nas.
Nie, proszę nie nagrywać.
Jedziemy z tramwajem, samochodem.